Do góry jeszcze mam zrobione takie. Pokaż tu ją w środku. Jest ona, widać, dość, dość często używana, wypalona, już obsmolona w środku cała. No. Pokaż to tu, Marlenko. Tu jest palenisko, które zakładamy w ten sposób. Tak jest. Tu jeszcze jest taka klapka, która powoduje, że można regulować dopływ, przypływ powietrza. Pokaż w środku. Są drążki. Z drugiej strony drążki są dosyć powyginane. Dwa. Widać drążki powyginane dosyć mocno. Termometr, o tak. Termometr jest, pokaż. Troszkę dalej do transportu używam jeszcze o ten. Dźwigam. Można przetransportować, złożyć. Każdy ten, widać, że wszystko jest.